Cześć, Grzegorz Marczak, jesteśmy na stoisku Intela z Julkiem Kornaszewskim.
Cześć, witam wszystkich.
Dzień dobry. Julek, jakie są twoje wrażenia? Znaczy Intel Extreme Master jeszcze się nie zakończyło, ale generalnie?
No moim zdaniem jest super. <clears throat> W tym roku jest o tyle fajnie, że mamy dwa obiekty. Oprócz spodka, który jest całkowicie przeznaczony dla kibiców. Mamy więcej trybun, największą w historii scenę. Mamy całą tę halę, w której teraz jesteśmy, tak? To jest Międzynarodowe Centrum Kongresowe. I tutaj są wszyscy wystawcy, wszystkie atrakcje, turnieje otwarte dla publiczności. Można sobie pooglądać najnowsze technologie, nie wiem, kupić gadżety, wygrać nagrody i tak dalej. Także tutaj są wszystkie tu jest ta część taka wystawowa, rozrywkowa, natomiast spodek jest taką areną sportową.
Macie największe, tak zgaduję, stoisko w tej hali. Powiedz, co ciekawego pokazujecie.
Tak, to jest duże, ma 650 metrów. Mamy tutaj tak naprawdę wszystkie najnowsze technologie, jakie możemy pokazać i oczywiście skoncentrowane na gamingu głównie, tak? Więc mamy na przykład takie ciekawostki jak system złożony z, nazywamy go 12K, który jest złożony z 4 monitorów 4K i zasila to wszystko taki super potężny PC wyposażony w 4 karty graficzne, nasze najmocniejsze procesory Extreme. Mamy też bardzo małe komputerki z zintegrowaną grafiką Intela, które też pozwalają na granie w takie popularne gry. Mamy też taką ciekawostkę jak komputer All-in-One HP Sprout, który ma wbudowany projektor rzucający obraz na biurko, na powierzchnię i wbudowaną kamerę 3D. Tak? Możemy skanować obiekty 3D, manipulować nimi, możemy, nie wiem, grać na wirtualnym pianinie, no najróżniejsze.
On jest tutaj na dole, rozumiem, do obejrzenia.
Tutaj na dole są to tutaj najróżniejsze jakby zastosowania, tak? Mamy pełno laptopów gamingowych, desktopów. Tak naprawdę tutaj mamy kilkaset procesorów Core i7 Extreme, a w całej hali no kilka tysięcy, tak?
Można coś kupić na stoisku Intela?
Na stoisku Intela nie. Mamy bardzo fajne konkursy, można wygrać procesory Extreme, czyli no już najwyższe modele jakie są, codziennie i w wielu turniejach. Natomiast wszyscy partnerzy, którzy tutaj się wystawiają, w większości mają taką opcję, że można zamówić komputer, który się spodoba w sieci, online, a odebrać go w domu.
To na koniec ostatnie pytanie, gdzie są hostessy Intela?
Są na naszym drugim stoisku, bo mamy jeszcze jedno stoisko tutaj, na którym z kolei pokazujemy takie 4 scenariusze, w których każdy może sprawdzić, jak wygląda wydajność komputera sprzed 4 lat i takiego dzisiejszego, zarówno desktopa, jak i laptopa. I tam pokazujemy takie scenariusze jak edycja wideo, zdjęć, gry i taka ogólne zastosowanie, tak? Także można sobie pójść, sprawdzić, jak wygląda ta wydajność. Można też się poradzić specjalistów, co na przykład w swoim komputerze mógłbym ulepszyć, żeby mieć lepszą wydajność, żeby to szybciej działało. Oprócz tego tam są jeszcze dodatkowe atrakcje, jak na przykład turniej składania komputera na czas.
Słyszałem o jakimś czasie 11 sekund, dziewczyna, tak?
Nie wiem, wczoraj słyszałem, że 28 sekund to był rekord, ale ludzie podobno ćwiczą po parę godzin, żeby wykręcić lepszy wynik. No i też jest mistrz świata Michał Woboździl, który podkręca ekstremalnie procesory, także no jest to okazja, żeby sobie naprawdę zobaczyć najlepszych w tej dziedzinie.
No dobra, dziękujemy bardzo, my idziemy dalej. Właśnie zaczyna się turniej CSGO kobiet, więc zobaczymy, jak grają dziewczyny. Hej.
Cześć, skąd przyjechałaś?
Z Będzina, tutaj zaraz obok Katowic jest.
Który raz na Intelu?
Drugi raz, no nie.